No witam, witam, z tej strony Meleka, to jest kolejny odcinek z G T A pięć. Witajcie, witajcie wszyscy moi widzowie, a jeżeli nie jesteś moim widzem, to się nie dostanie, ale mógłbyś zostawić łapeczkę, komentarz i suba na tym kanale. Zapraszam również na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. A teraz lecimy do Lestera Franklinem, tylko ogólnie mam... Yy... O, dobra, włączyło się ekstra. Kurwa, niepotrzebnie tu wjechałem. Dobra, wyjedźmy stąd jakoś tak sprawnie, elegancko, pięknie, żeby nikogo tutaj nie przejechać po drodze, chyba że ktoś mi się rzuci pod koła. A babka wy wywalone ma, dobra. Gdzie jest ten Lester? No halo, ale tu nikogo nie ma. To po co ja tu przyjeżdżę? O, coś się dzieje. Coś się dzieje, widzowie. Gdzie jest ten Lester? A jest! Kurwa, weź tego obcego.
Sit down and face forward. Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader?
Oh shit, y'all two did that?
Look forward. We're two strangers having a friendly chat, and don't pretend that you liked Jane Norris.
Oh man, I don't know.
No też go nie lubiłem, no, dokładnie. A gdzie jest mój samochód? Dobra. O nie! Odejdź, odejdź, proszę, nie atakuj mnie, błagam. Ja cię, ja lubię obcych i ogólnie, no. Jedźmy. Kurwa, no, już zaczynamy! Już będzie mnie jebał, kurwa. No, rozpierdziel wszystkich tutaj. A, uje, lubisz to. Ale mnie już tu nie ma, bawcie się sami. Chłopco wpadł w panikę i zapierdziela tym autem. Jak głupi. Dobra. Elegancko, widzowie. Gdzie my ogólnie jedziemy? Nie wiem, zaraz się pewnie, zaraz się pewnie dowiemy. Pewnie znowu jakiś, jakaś akcja będzie. Aha, kolorowe bronie, no super. Tego właśnie potrzebowałem, ale moglibyście wyłączyć ten szary ekran. Co za efekt w ogóle? Nie gadaj, że to tak będzie cały czas. Mam nadzieję, że nie. Chyba że mi się monitor zdupi. Nie, no nie. Mam dwa i na dwóch monitorach to samo jest. Wyłączcie ten efekt. Cholerny. A gdzie ja jestem? A, na parking, dobra, dobra. Dobra. Na górę? Nie, tutaj czy dobra. O tak, proszę. No szkurwa. Standard. Opony trzeba rozdupić, nie? Miejsce dla inwalidów. A, przebrałem się już, dobra. No, dobra. Ofiara ma nie... To, będziemy kogoś mordować? Zamorduj cel. Tylko który? To jest ten cel? O cholerne opony. Aha, w ogóle kasę dostałem, nie wiem za co. A gdzie jest ten cel?
Halo? Widzowie? Gdzie jest ten cel? Może ta babeczka? Tu nikogo nie ma. Taksówka to nie. To na pewno nie oni. Ochroniarz. Oni będą go wyprowadzać pra- prawdopodobnie. Taksówka odjeżdża. Aha. To na pewno nie ja byłem. No kurwa no. Nie ja. No ciekawe jak odkryto, jak ja nic nie zrobiłem. Może gdzieś na górze są. Dziadygi. Gdzie nikogo nie ma. Zamu- Dobra, poczekamy chwilę. Może się coś stanie. Bo na razie tu żadnego celu... A, dobra! Zaczynamy imprezę! Kto się mógł zrespić, widzowie? To ja tak chwilę poczekam tutaj. No, dobra. Dawaj go na łeb. Dawaj go, kopaj go. Dobrze! Dobrze, to będzie z... O tak. Zabiłem go! Znaczy... Co? Dobra, widzowie. Nieważne, to nie będzie jednak trwało godzinę. Czekamy teraz spokojnie. On sobie śpi, on sobie drzemie spokojnie, widzowie, nic mu nie zrobiłem. Czekamy tutaj na spokojnie. Gdzie jest nas, nasz cel? Cel pal? Może to jest on? Nie no, nie no, ochroniarze po niego poszli chyba. Dobra, niech sobie od... O, przepraszam. Niech sobie odjadą tą taksówką. Pewnie zaraz wyjdą y, ochroniarze z tym chłopem, czy babeczką. O! O kurwa. Ale co wy robicie? Co się kurwa stało? A to już po misji, tak? Wymeldowanie. A gdzie jest chłop? Eee, no... No co się dzieje? Czemu ten zegar odlicza? <laughs> Ale co się kurwa dzieje? A gdzie jest chłop? Przejechali go czy co? A co się stało? No i co? Aha. Zamorduję tu wszystkich. No dobra, no dobra. Zdemaskowano, no. Super. Jak się chłop jakiś rozpe... Aha, znowu się jakiś zrespił troll. Nie. Kurwa, powstał. Zmartwychwstał.
Weźcie tego chłopa stąd. Czemu on wstał? Co jest grane? To nie, to tak nie będzie. Tak się nie będę bawił. Dawaj go. Dobrze. Dobra, dobra. Teraz będzie akcja, będzie akcja, już nie będzie tego Jezusa. Mhm. Dobra. Ja pierdzielę, czemu się tu czołg zrespił? Ale dobra, poczekajmy, poobserwujmy sobie, co ten czołg zrobi. Wiecie co, widzowie? Ja sobie też przygotuję broń. Czy mam tu jakiś pistolet z... Nie mam. Tak to bym sobie przygotował. O kurwa. Nie mam je tutaj. Aha, zombie. No nie, ja tej misji nigdy nie wykonam. Nie przejmujmy się, widzowie, te czołgi nam nic nie zrobią. Dobra. Jedzie jakiś samochód. Teraz będzie pewnie wychodził. <laughs> Te czołgi to najlepsze. O kurwa. Arrrr. No ta. Stado zombie mnie zaatakowało. Kurwa, zostawcie mnie, ludzie. Nie, no co się tu dzieje? Widzowie, tak to nie będzie. Ja się tak kurwa nie bawię. No super kurwa, no na ekstra kurwa, wydupiło mnie gdzieś w ogóle. Zamorduj cel, jak jestem na jakiejś pustyni, kurde. No, no, super. Tak go mam teraz zamordować, no, nie widzę go. Więcej tych efektów, no, super hot, kurwa. <laughs> No tak. Co do mnie strzela? Co jest kurwa? Przy... Ogólnie to robię teraz w formie, um, nie wiem, Spider-Man, kurde, jakieś oświetlenie y, sufitowe? Co to ma być? Aha, no cześć, kurde. Chodź, poprzytulajmy się razem, będzie fajniej. Co tam, Franklin, jak tam u ciebie? O, lock kamera jeszcze, no super, więcej mi tego dajcie. Widzowie, czemu ja tu się tak muszę mordować z tą grą cholerną? No ten dalej tu leży. Dobra, nic się nie dzieje. Nie, nie chować. <laughs> Kurwa, puść mi tą kamerę.
Ja pierdzielę, co się tu dzieje? No, puszczaj tą kamerę. O kurwa. Nie widać mnie. No, no nie mogę strzelić! No, puść kamerę, proszę. No ale jaki cel mam zabić, jak tu nikogo nie ma? No super. Nie, widzowie, ja tu nie rozumiem czegoś. Kogo ja mam tu zabić? Co to ma być za misja cholerna? Ta, widzowie, włączył się efekt jump, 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 jump. Tak sobie poskaczemy chwilę. Wymeldowanie jeden dwadzieścia. Mhm. Tylko nie wiem, gdzie ta... Kogo mam w ogóle zamordować, no ale dobra. Dobra, widzowie. Wymeldowanie. On tu się musi pojawić. Oczyszczają ten. No nie, nie wiem, no ja nie wiem, kogo mam tu sprzątnąć. No, oczyszczony jest, no i co teraz? Nikogo tu nie ma. Aha. Czekamy, czekamy. A jest. Zamorduj cel. To jest ten złamas?
Keep your eye out for anything unusual. Let's see if we can get
Co się kurwa stało? Aha, Franklin zginął. Ciekawe dlaczego. No nie, no zamordowałem. No muszę tu czekać godzinę. Co wy tu robicie? Kurwa, widzowie, znowu się włączyło jakieś hamulce uszkodzonej. Ogólnie to zauważyłem, że ten y, obcy dalej na tym, na tym wisi, tym suficie. Tak o. No przecież nic nie zrobiłem do chuj. Cholery jasnej. Dobra, mam nadzieję, widzowie, że, że teraz się uda. Nie, zombiaki jeszcze, kurwa i pierdo... No, także tego. Dawaj, dawaj, chłopie, wyłaź.
anything unusual. Let's see if we can get through one day without some wannabe hippie with sign in my face.
No wyłaź, gdzie on jest? To jest kurwa! A, super, kurde, wywaliło go. Cel uciekł, no ciekawe jak uciekł. Chyba na księżyc. Widzowie, to jest ten moment.
To jest ten moment.
Man, you get what you give out, Mister Lowry.
Nie przejmujmy się tą małpą. No, mamy... Kurwa, małpa wsiadła. Chłopy, już wasz szef nie żyje, możecie iść do domu. Macie, macie wolne. O, karetkę jak dostał chłop w łeb. Na pewno go... Aha, no tak. A, tak. Dej. Co się dzieje? Dobra, widzowie, elegancko, pięknie ta misja ukończona. Robiłem ją przez pół godziny. Dobre, pół godziny. Dobra, jedziemy teraz do kolejnych punktów, wykonywać misję. Tu jest jakieś P ze znakiem zapytania. Nie wiem, kto tam jest, ale zaraz się dowiemy. Jeszcze do Lestera dzwonimy.
Hey, it's done.
I know. Good work.
All right, well, shit, let me know.
Jak to wiesz? Skąd wiesz?
Will do. Uh,
No, trzymaj się, hej, hej. O kurwa. <laughs> Aby jakiś ten dinozaur wszedł. Up. Dobra, widzimy się przy tym. Nie jedziemy do Lestera. Jedziemy robić misję poboczną. A jak? Patrzcie się, widzowie, jaki mam wóz potężny. Dobra, co my tu mamy znowu? Tego chłopa z aparatem, czy mi się wydaje? Sprawdźmy to. Ale tu nikogo nie ma, halo. Co jest, kurwa?
Motherfucker, would you stop doing this shit?
Oh, oh, it's you. Hey, how's it going?
No to ja, halo.
Yeah. Hey, uh, you seem incredible lately.
Co ty robisz, chory człowieku?
Yeah, Trevor Phillips, but I doubt if you wanna... Yeah, I was afraid you would say that. Ah! Oof!
A, uh.
I'm good. I'm good.
No siedź w tym śmietniku, tam gdzie jest twoje miejsce. No wszystko gra. No to taka misja, szybka misja ogólnie. Aha, to ta cała misja, dobra. No to teraz widzowie, jeszcze tu jest B. Jedziemy do B ze znakiem zapytania, a potem jak jeszcze będzie dużo czasu, to pojedziemy do L. Do Lestera.
Man, you got
O, przepraszam, hydrant rozdupiłem. Dobra, i widzowie, jesteśmy. No kurwa, ktoś to znowu zrespi. Ech, widzowie, nie wytrzymam w tej grze. Co to za skutery cholerne, zabierać ten chłam stąd. No super, no ciekawe jak mam uciec. Eee, dobra widzowie, widzimy się za chwilę, jak ucieknę tej psiarni. No sky, fajne niebo ogólnie. Dobra.
Action is now.
Witam, witam, o co tu chodzi?
So I take it I can count on your attendance, friend.
Huh?
No pewnie.
Smoking.
We're what?
Na paleniu? Czego?
Bring down the government by smoking weed together in a public place.
Aha.
It's a revolution, and then call me.
Crazy motherfucker.
Aha, to tyle. A, szympans na motorze, no. Ogólnie to chodziło o jaranie trawy, więc dobrze tego nie pokazałem. Znaczy takiej trawy, wiecie, takiej świeżo skoszonej, jakoś w ogródku. W ogrodzie, w ogródku, ogrodzie. Wiecie, o co chodzi. Dobra, teraz jedziemy do Lestera, zobaczymy, co tam u niego słychać. Zo- o kurwa. Chyba to nie będzie dobry upadek. A jednak. Bar. Bary, jaki bary? Jest... Dobra, do... jak chcecie numer do Barry'ego, to wam podam w kom... No szkurła. Nie w tą stronę. <laughs> Wszystkie odwróciło. Ciekawe, jak ktoś zrobi te wszystkie modyfikacje. On jest potężny. No super, jeszcze samochód mi zniknął. Chłopie, nic się nie dzieje, uspokój się, zostaw ten telefon. Ogólnie to chyba straciłem wszystkie pieniądze, jakie miałem. Co się tam dzieje? A, dobra. Idziemy i ogólnie idziemy. Idziemy na myjnię. A, tylko samochodu nie mam, no ale dobra. O. Do telefonu.
Okay, you know Redwood cigarettes?
Sure, the cigarette that built America.
They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are four corrupt jurors on Redwood's books.
<laughs>
I'll send you the details.
Ty, lama... <laughs> Nie lama.
Oh, and we only have a few hours to make them disappear.
Franklin, co ci jeszcze podskakuje z tą budką? Co musimy zrobić? Bierzemy takiego smarta. <laughs> O, tu jest potężna bryka. Tylko, no co jest, kurwa? Quinta, pinta. No dobra, zaznaczone jest. Dobra, zlikwi- nie ma problemu, szybko to się zrobi. No nie będę robił cięcia, bo jest niedaleko. A może się coś ciekawego po drodze wydarzy. No, na przykład mnie grawitacja wywali w kosmos. Wszystkie cele, na, no, zlikwidować, dobra. To ja sobie już przygotuję. Potężną broń, jaką jest... O, tak, S M G. Lecimy. Lecimy, widzowie. A czy to jest miejscówka, gdzie jest Trevor? Czy mi się tylko wydaje?
Maybe it's my European sensibility, but I just...
Który to jest? To jest ten zwieszony złamas? Ty, ale ja nic nie widzę. Gdzie jest ten chłop? Ja nie... Co jest, kurwa? Aha. I to tyle.
Lay down. Ain't person.
Okej. Bawcie się ludzie dalej, nic się tu nie stało. Nie przejmujcie się. O, kurwa. Do przodu, do przodu, walcz z tym. <laughs> No nie, no dlaczego? Uspokój się, chłopie, ja ci nic nie zrobiłem. Na czerwonym świetle, przez skrzyżowanie.
No nie, jeszcze te kupy z nieba. <laughs> Co się dzieje w tej grze? Ogólnie to się chyba silnik mi pali, ale nie przejmujmy się. No, silnik się pali. No, super, ekstra. Aha. No siema. Zmieniamy. <laughs> Bawcie się dobrze. No nie skręcaj, że mi tym. <laughs> Cholerna gra. Dobra. No nie. Je, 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 jedź, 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 jedź. Jedź! Proszę cię, Franklin, jedź! Tym złomem cholernym. Jedźmy na tych felgach, ale dojedziemy. Dojedziemy, widzowie. Dobra, widzowie, naprawiłem sobie samochód na szybko. Nie pytajcie jak, ja mam tutaj super potężne moce, ale ten meteoryt mógłby się już wyłączyć. Choler, cho, cholerny kloc. Cholerny. <laughs> Cholerny. Co ty do gadasz, kurde, Melek? No, no, no. Jak to tak można gadać? No. Do logopedy, kurwa. A ja sobie plecy tam pojęzykiem, no. <laughs> Gdzie jest ten cholerny dziad? O, kurwa. Aha. Yy... Ja tego samochodu nie kradnę. A gdzie jest chłop? No co jest kurwa z tą grą? No przecież tu nikogo nie ma. Może to jest ten? Nie, nie trafiłem. Tam jest jakiś... No gdzie jest ten chłop? Szybciej, szybciej, szybciej. Tre... Nie Trevor, tylko Franklin. No, no sprint, no jump. A gdzie jest ten chłop? No on, on odpływa, co jest grane? Pelikan. To jest pelikan? Czy mewa? Czy co to jest? Nieważne. No kurwa jeszcze. Robisz haki. Ale ze mnie haker. Haker bonzo. Dobra. No fajnie. Baw się dobrze. Hmm. Widzowie, teraz mam pytanie. Aha, jest łódka. Aha. Chłop jest na łódce. No dobra. Jak tam się bawić? Dobrze? Z- nie odpływaj.
Two down.
Dobra, elegancko. Kurwa, co to jest w powietrzu?
Damn, I ain't got much time left.
Cztery minuty. Bierzemy ten pojazd. Nikt nie zauważy. Wyjeżdżamy z tego chlewu. Dobra, oż kurwa. Mam nadzieję, widzowie, że to jest ostatni człowiek, którego mam załatwić.
Gdzie on jest?
I know a super chill place on Haywick Avenue.
Nie gadaj, że on jest na ten, że, że nie, to nie będzie ten. Tak mi się ogólnie wydaje. Przecież to nie jest ten, co myje okna.
Lester,
Aha. Okej, no dobra.
man, I appreciate this shit.
Gdzie teraz? No kurwa, tak daleko? Dwie minuty, co jest grane? Szybciej, poganiaj tym kurwa złomem. Damy radę, damy radę. Z drogi ludzie, nie chcę was poprzejeżdżać. Bo nie chcę iść siedzieć. <laughs> A, wykupiliby mnie. Trevor by mnie wykupił. Dobrego kumpla. Gdzie mi tu skręcasz? Wymusiłeś pierwszeństwo. Dobra, widzimy, widzimy się widzowie na miejscu. Mam, mam nadzieję, że tam zdążę. Nie wiem ogólnie widzowie co to za pojazd, ale to chyba jest jakiś elektryk. Wydaje dziwne dźwięki, tak jak na elektryka. W ogóle nie wydaje żadnego dźwięku praktycznie. Aha, super, Need for Speed, no. Kurwa. To będzie ciekawe. Dobra, on jedzie, zajebiście.
Okay, that ought to do it.
No elegancko. Trzymaj się, byku. Lester zrobione. Wszystko ładnie wykonane. Aj.
Hey, L, it's done, homie. All of it.
Very good. I'll be in touch.
No to trzymaj się, hej, hej. Jadę na stację benzynową. Noż kurwa, co wymuszasz pierwszeństwo, cholero. Kiflom, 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 kiflom. <laughs> Yo, yo, trzymaj się, papa. No widzowie, chyba wykonaliśmy wszystkie misje e, Franklina. Znaczy, do tej pory, bo pewnie będzie ich więcej. To ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, papatki, hej, yo!